Kto wczesnym rankiem zbyt głośno pozdrawia swojego bliźniego, temu uznane to zostaje za złorzeczenie. Wierzący niestety nie zmieniają się z chwilą uwierzenia w Jezusa jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Nie zmienia się ich charakter i sposób postępowania. Zmienia się ich duchowa tożsamość, zmienia się ich kierunek, dokąd zmierzaliśmy. Przed uwierzeniem w Jezusa zmierzaliśmy do piekła, po zmierzamy do nieba. Nasza tożsamość została złączona z Jezusem na zawsze. Nasze miejsce to niebo i tak dalej. Ale tu na ziemi dalej musimy toczyć walkę z naszymi słabościami, z naszymi wadami, z naszymi także złymi skłonnościami, czyli grzechami. Jedną z wad, jaką chrześcijanie ze sobą niosą i często jest ona tolerowana w kościołach czy w towarzystwie, wśród przyjaciół, to brak taktu i wyczucia. Często ludzie mówią, no on już taki jest, albo ona już tam się nie zmieni, już taka będzie, trochę tam powiedzmy zbyt gadatliwa, trochę zbyt bezmyślna, trochę zbyt egoistyczna, powiedzmy trochę pozbawiona wyczucia. I przyzwyczailiśmy się to tolerować jako powiedzmy takie mniejsze zło. No nie pije, nie kradnie, nie cudzołoży, no to znaczy, że jest w miarę dobry ten człowiek, czy ta kobieta, czy, czy mężczyzna. Problem jest, że Bóg chce nas zmieniać we wszystkich dziedzinach, gdzie nie wykazujemy upodabniania się do Niego, gdzie nie wykazujemy doskonałości, czy przynajmniej nie kierujemy się w jej stronę. Księga Przypowieści jasno pokazuje przykład nietaktu. To właśnie można nazwać nietaktem. To, że ten ktoś chciał pozdrowić swego bliźniego, jest absolutnie dobrą rzeczą. Ale kto wczesnym rankiem, czyli po pierwsze pora jest niewłaściwa i drugie zbyt głośno, czyli hałaśliwie, budząc może innych, czy w jakiś sposób wyprowadzając tego człowieka z jakiegoś tam chwili refleksji czy zadumy, czyli zbyt wcześnie i zbyt głośno, robi coś dobrego, bo pozdrawia swego bliźniego. Efekt jest taki, temu uznane to zostaje za złorzeczenie. Tutaj motywacja, że ja chciałem czy chciałam dobrze, niczego nie zmienia. Odbiór takiego zachowania jest negatywny. Uznane to zostaje za złorzeczenie. Co z tego, że on czy ona dobrze chciał?
Jeśli nie zrobi tego w mądry sposób, czyli kierując się nie tylko swoją chęcią, o polecę go pozdrowię, o polecę tam z nim zagadam, czy coś takiego, ale kierując się także tym, w jaki sposób wpłynie to na tego drugiego człowieka, czy ta rozmowa, czy to pozdrowienie nie będzie mu w czymś przeszkadzało, czy to może nie jest właściwa pora, czy on zwykł w tym czasie co innego robić i tak dalej, i tak dalej. Jeśli sobie nie zadamy tych pytań, tylko będziemy patrzeć na swoje takie impulsy, że to czy tamto mam ochotę zrobić, powiedzieć, wykrzyknąć i tak dalej, to w otoczeniu najbliższych nawet osób będziemy uważani za ludzi jakichś nieokrzesanych, takich męczących, takich, od których się ucieka czy opędza się od nich. Warto, byśmy sobie to wzięli do serca, że nasza przemiana na obraz Chrystusa ma się dokonywać nie tylko w wielkich sprawach moralnych, że kto kradł, niech kraść przestanie, kto mówił fałszywie, niech mówi prawdę i tak dalej, ale niech też będzie szlifowaniem drobnych cech naszego charakteru, takich jak na przykład brak wyczucia, brak wrażliwości czy nietakt. Salomon ostrzega: kto wczesnym rankiem zbyt głośno pozdrawia swojego bliźniego, temu uznane to zostaje za złorzeczenie. Starajmy się, byśmy byli przyjemni w obyciu, by ludzie chętnie do nas się garnęli, chcieli naszego towarzystwa, a nie obawiali się, że znowu wyskoczymy z jakąś kłopotliwą dla nich sytuacją. To też jest walka o świętość.